No i dostawa, dostawa sianka, drodzy widzowie. Znalazłem blisko siebie takiego samego maniaka jak ja, jeśli chodzi o zwierzaki. Co prawda Filip jest młodszy, ale też zapalony, jeśli chodzi o zwierzaki, i on produkuje sianko. Ja jeździłem po trzydzieści kilometrów w jedną stronę, żeby siano kupić, a teraz mam trzy kilometry. Więc dwadzieścia kosteczek sianka sobie wziąłem po sześć złotych. No, to tak, żeby mi się nie nudziło na urlopie, to już mam klocki do zabawy. No, jak wam się podoba? To już wiecie, o czym będą najbliższe odcinki, albo co w tym roku jest najgrubszą robotą dla mnie. Trochę tego będzie. Cześć! Dzień dobry! Witajcie, drodzy widzowie. Po czym poznać, że u Macieja zbliża się urlop? Pytanie dla was. Ano po tym. Zbieram zabawki. To już wiecie, co będziemy robić. Nie mówię, że dziś, ale w kolejnych odcinkach. I nie mówię, że następny, ale w ciągu dwóch, trzech tygodni. Właśnie wejście do tego domu, które już mnie denerwuje, wchodzenie po paletach, muszę przerobić kostką. No i zaczniemy obrzeża. Eee, tu są gotowe schody. Tu i tu. Tu mam obrzeża, tam i na końcu. I trochę kostki. Więc taki jest plan, gruby plan grubych robót na ten rok. Natomiast, żeby to zrobić, muszę jeszcze kilka projektów tutaj takich mniejszych zrobić. Jak chociażby ten, który ostatnio tutaj walczę, czyli tamta rura, która sobie idzie o tutaj. Ta sto dziesiątka. Musi ładnie zakręcić. Tu, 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 tu. I dojść tutaj. I powiem wam, że nie jest to łatwa akcja, bo tutaj nie bardzo mam ruch, ani w jedną, ani w drugą stronę. Ta rura jest tutaj do końca, do końca tego zwężenia kielicha wsunięta i tak samo tam. Więc musiałbym ją ciąć i to by było naprawdę trudne. Co tu dużo będę mówił. No nie jest to łatwa akcja. Natomiast byłem dzisiaj w hurtowni i dostałem taki oto patent. Pozwólcie, że wam pokażę.
Taki oto patent. Coś takiego. I generalnie to ma mi pomóc rozwiązać mój problem. Czyli dla tych, którzy jeszcze nie złapali, o co chodzi. Poczekajcie. Wycinamy sobie otwór. Troszeczkę większy niż to, co teraz pokazuję. Tak naprawdę to ta średnica otworu. Wycinamy. Wsuwamy tutaj uszczelkę. Jeszcze dla pewności ją zasilikonujemy, tak żeby ta podstawa, ta, o tutaj ten, ten rancik w tym miejscu oparł się tutaj na rurze. I tak wbijemy sobie tutaj sto dziesiąt do sto sześćdziesiąt bez żadnych trójników, bez, że tak powiem, większego męczenia się. A przynajmniej tak mi się wydaje, że bez męczenia. Zobaczymy, czy to tak łatwo pójdzie. Ale zanim jeszcze to cokolwiek tutaj z tym zrobimy, pokażę wam Pusię, jak urosła. Chodź tutaj, Pusia. Chodź. No chodź tutaj, szybciutko. To jest, drodzy widzowie, piesek, który według pewnej pani weterynarz miał dwóch dni nie przeżyć. Od tamtej wizyty minęło chyba ze trzy tygodnie. No, ale to pozostawiam bez komentarza. Sami sobie dopowiedzcie, co i jak. Jaki to jest poziom, poziom wykształcenia. Chyba tak to trzeba na-, nakreślić. Słowo, nie bójmy się tego słowa. Co tutaj się zmieniło, drodzy widzowie, u mnie? Nie za wiele. Tak naprawdę nie za wiele. Miałem spotkanie z panem Marchewką, ale to jest moja nieodłączna kumpelka teraz po całym podwórku krąży za mną. Miałem spotkanie z panem Marchewką, ale z tego spotkania wyszedł cało. Generalnie w takiej odległości mniej więcej jak do tego drzewa, może delikatnie dwa metry dalej. Siedział sobie tam, z tamtej strony ogrodzenia, za elektrycznym pastuchem. Wiedział, że ten pastuch kopie. Siedział sobie i przyglądał się kurom. Taki raban narobiły, ja mówię, co tam się dzieje? Tak się drą te kury, pobiegłem szybko, kurczę. Patrzę, a on sobie normalnie siedzi, jakby nigdy nic i obserwuje kurki, nie? Spotkał się nasz wzrok, przez chwilę patrzyliśmy na siebie, ale w momencie, kiedy ja się schyliłem po jakiś kamień, on wtedy kreskę dał, nie? Ale, panie Marchewka, to jest nasze pierwsze spotkanie i ostatnie, które dla pana było miłe. No, jeśli chodzi o indyczki, to kurczę, powiem wam tak. Zostało mi pięć z sześciu i nie wiem, co się dzieje, bo zauważyłem, że trzy, może cztery, nawet tak przyrastają, E, inaczej, trzy przyrastają. Ten, co leży, ten, co stoi i ten. Natomiast popatrzcie, jaki ten jest mniejszy. One są przecież z tego samego okresu. Jest mniejszy, słabszy i tak samo ten pierwszy z lewej tam. I nie wiem, co jest, kurczę, bo one nie mają żadnych takich standardowych objawów. Ani nie kaszlą, ani im tu nie puchnie nic, ani jakoś nie harczą. Są tylko takie troszeczkę apatyczne i, i takie... No nie mają apetytu, nie? I dostają pieprz, i dostają witaminy, i dostają różne y, mieszanki jedzonka. I na, są na słoneczku, i witaminki w postaci zielonego mają dostęp. I mimo wszystko coś, kurczę, im jest. Są takie jakieś niemrawe, nie? Tamten jeden był taki niemrawy, niemrawy i w końcu padł. Mam nadzieję, że nie skończy się to tak samo przy tych ptaszkach. No ale no... Nie bardzo mam nawet, powiem wam, jak im pomóc, no bo nie wiem, co jest przyczyną. Nie widzę takich jakichś standardowych objawów, nie? Więc nie wiem, czy to zmiana pożywienia, czy zmiana kurnika, wiadomo. W tamtym kurniku, gdzie były, są inne bakterie, przyszły do mnie, są inne bakterie. Tak mi się wydaje, że to może być najprawdopodobniej przyczyna. No ale jeszcze będę obserwował, bo kurczę, nie wiem. Ech, to tyle, jeśli chodzi o indyki. Tutaj zasadniczo, kochani, wiele się nie zmieniło, ale pokażę wam jedną fajną rzecz. Coś, co próbowałem zrobić na tym polu i mi nie wyszło. Gdzie ona jest? O tam? <laughs> To jest właśnie Pusia. Ile ona kilometrów nabije? Ja się tutaj ochodzę dużo po tej działce, a ona, kochani, to jeszcze więcej. Ona się nabryka tyle, ale popatrzcie. I ta noga już lepiej. Muszę taki, o. Widzicie? Bryka sobie już śmiało ten piesek. A chciałem wam pokazać to. Patrzcie, jak pięknie. To jest to, czego nie mogłem tam zrobić, a co się tutaj udało. Ewidentnie się udało. Są jakieś tam prześwity, no ale to wiadomo, że, że wszędzie się trafią. Natomiast jest niebieska, piękna łąka. Łąka faceli. Jakby ktoś był zainteresowany. Oczywiście wiadomo, że z tej ilości to nie będzie nie wiadomo ile miodu, to raczej będzie domieszka miodu faceliowego do kwiato wielokwiatowego, który teraz pszczoły zbierają, ale zawsze coś. Szybki update Wam zrobię, jeśli chodzi o szklarnię. Pomidory staram się obrywać te doły i powiem Wam, że no jest już trochę tego tutaj. Nawet na pierwszym rzędzie tylko Wam pokażę, ile tego wisi. Co prawda dzisiaj jest gorąco i troszeczkę te liście są takie obwiednięte. Ja podlewam rano tylko te pomidory. Czasami jak jest bardzo gorący dzień, to jeszcze na wieczór coś lekko cyknę. Ale głównie rano i No jest troszeczkę tego, tej masy liściowej też jest mnóstwo tego, muszę obrywać. I mnóstwo tego w dalszym ciągu jest. Wilków to już powiem wam, nie wiem ile oberwałem. I tak naprawdę jak nie oberwę trzy cztery dni tak regularnie, to za chwilę znowu gdzieś już wilki są. Tu ogórki startują kolejne. Jarmuż, arbuzy pokażę wam. Patrzcie, jakie byczki tutaj. Jeden, drugi, to są największe takie. Tam jest trzeci, eee, tam jest czwarty, tam jest taki malutki piąty. Tutaj jest kilka mniejszych. Gdzie one są? Sekunda. Bo mi gdzieś tutaj... O, zmarniały? Były takie mniejsze, ale... Aha, popatrzcie, poodpadały. Ciekawe czemu. Nie wiem czemu. Ale poodpadały. Takich było kilka, ale teraz ich nie widzę. Pusia, co tam się stało? Piesku mój, co tam się stało? <laughs> Ty. Super psinka jesteś, super. Chodź, idziemy. Yy, dobra. Tu wam pokazałem co i jak. Idziemy dalej. Jest tych pomidorków naprawdę. Jak to wszystko ruszy, te pomidory, to będzie, będzie dużo. No dobra, ale tylko nie wiem, czy te moje podejrzenia są słuszne, więc idziemy sprawdzić. Tu jest ten mały kotek, który został u nas. Chodź tutaj, Pazuria. Ci, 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 ci. Taka dzikuska troszeczkę jeszcze. Tu wam chcę jedną rzecz pokazać. Tu jaskółki coś tam podbudowują. Nie wiem, czy na drugi lęk, czy nie. Ale drugie gniazdo zaczynają budować tam na tamtej lampie. Jedno na tej lampie, drugie na tamtej lampie budują. Co tam, kuraczki? Woda jest? Jest. To dobrze, to bardzo dobrze. Fajnie się nawet to poidło sprawuje, powiem wam szczerze. W miarę czysta woda. Wiadomo, tam trzeba troszeczkę przepłukać co jakiś czas, bo tu gęsi trochę dokuczają z tym i kaczki. Ale jest stałe źródełko wody, ładnie sobie dopływa. No i ten kielich co jakiś czas myje, chociaż ta woda przeważnie płynie jakby takimi swoimi ścieżeczkami, nie? Nie, nie tak dookoła, tylko albo tu, albo z tamtej strony i to wszystko.
Jajo tu widzę, ktoś złożył. Kto tu jaja składa? To nie tu miejsce na jaja. Zmykać. Hopla. No nie tu. O, już wszystko żeście zjadły. Dobra, zaraz tutaj dosypiemy. Kaczuchy podrosły. Patrzcie, jaki miks tam wyszedł. Jednak gdzieś mi się jedno jajko zapodziało. I to jest miks tej białej gąski, która była kryta przez Gucia. I taki, taki popapraniec wyszedł trochę. Ale to jest gąska na mięsko, więc mi to nie przeszkadza w niczym. Natomiast taka dziwna gąseczka wyszła. Tamte garbonoski już fajne. Chodź, Pusia, idziemy. Jaja zebrane. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Ale gorąco w tym kurniku. Kurczę. Dzisiaj jest taki dzień, że niby to ciepło, niby to zimno. W słońcu gorąco wręcz. Ale wiatr jest taki zimny. Tak nie wiem, dwadzieścia osiem, chyba dziewięć, jakoś tak jest dzisiaj. I zaraz się bierzemy za tą robotę, tylko to jest tak najgorzej, że muszę wszystko naraz zrobić. Bo jak rozwalę te rury, no to pasowałoby, żeby to dzisiaj było skończone. Uff. Dobra nasza rura wpalona, że tak powiem. Wycięte uszczelka i tutaj wsadzone kolaneczko. To, co widzicie, to zasylikonowane jest, bo nie chcę, żeby tam jakaś woda przeciekała i żeby tutaj piasek się wsypywał. Więc jest dość obficie zasylikonowane. Niczym mi to nie przeszkadza, bo za chwilę to będziemy zasypywać. Ale nie musiałem tej rury wydzierać i to jest najfajniejsze w tym wszystkim. Trochę się męczyłem z tą wielkością, bo tak jak widzicie, musiałem tutaj wyrzynać wyrzynarkami, kurde. Najpierw tą mniejszą zrobiłem, ale źle sobie zmierzyłem. Ta była większa, ale i też była za mała, musiałem docinać nożykiem. A żeby nożykiem płynnie szło, to podpalałem palnikiem i to tak dookoła trochę, ale wreszcie zamontowałem. No i już jest elegancko. Teraz mogę się tutaj dołączać. I tak naprawdę myślę, że dobrą godzinę skróciłem czas, który bym potrzebował, żeby tutaj przeciąć, wstawić trójnik i żeby tu się bawić, bo tu jeszcze mufę bym musiał dokupywać i bawić się, żeby tutaj ładnie to wszystko zrobić. Może mniej niż godzinę, no ktoś pewnie zawodowiec by to szybciej zrobił, ale mi by to pewnie zeszło z godzinę. A tak pół godzinki roboty i jest. No i tak wygląda skończona robota. Szybka akcja. Trzy godzinki roboty i... No nie trzy, dwie godzinki i jest. Dwie, dwie i pół jakoś tak.
I teraz zasypujemy tak do wysokości rury i będzie zamulane wodą. Tak, żeby to nie siadało, żeby to było dobrze otulone piaskiem. Zerknijcie, jak dzisiaj pszczółki pracują. Wolniutko będę przesuwał, żebyście zauważyli ruch pszczół. Ale dzisiaj to jest ich tu tysiące. Może w tą stronę, o. Widzicie to, czy nie widzicie? Trzmiele, pszczółki, nawet motylki. Dzisiaj przepięknie. Jest, tak powiem wam, gorąco i parno. I wtedy rośliny najlepiej nektarują. Ale łąka mi się udała. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Coś pięknego. Aż szkoda będzie to kosić. No ale jeszcze chwilę. Jeszcze poczekamy z tym koszeniem. Na pewno musi facelia przekwitnąć, bo szkoda by było, żeby pożytek pszczółkom likwidować. A tu jest tak pozabezpieczane, bo kurczę, nie wiem, czy to łoś, czy jeleń, coś dużego tu przychodzi i mi obgryza. I trzeba było tak zabezpieczyć, żeby się tu nie pchało na cebulę. No i takie to moje szczęście. Pierwszy dzień urlopu, kochani, sobota, dwudziesty szósty. I nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. Ale niedawno przestał padać deszczyk. Więc dzisiaj trochę mokro, za dużo nie porobiłem. Ale spokojnie, rozkręcamy się. To jest dopiero początek urlopu. Planuję troszeczkę tutaj podgonić pracę i, i wtedy powinno być ok. Nie wiem, będzie to widać po... Może po tunelu trochę będzie widać, że mokry i to jest mokry z tej strony, nie, nie z tamtej. No, dobra, dzięki kochani. Eee, wracam do was i postaram się teraz więcej publikować. Oczywiście, tak jak mówiłem i jak uprzedzałem w tym odcinku, no będę skupiony trochę na pracy wkoło domu i ktoś będzie chciał oglądać, nie ma problemu, ktoś nie, no to trudno. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego. Cześć!